Cześć, dzień dobry, jest trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czytamy Biblię w całości. Jesteśmy w Księdze Powtórzonego Prawa w rozdziale dwudziestym drugim i mamy tutaj kontynuację przepisów różnych, naruszenie dobrego imienia młodej kobiety i cudzołóstwo i nierząd. Czytamy Księga Powtórzonego Prawa, rozdział dwudziesty drugi. Jeśli ktoś... Mm, Jeśli zobaczysz zbłąkanego wołu swego brata albo sztukę drobnego bydła, nie odwrócisz się od nich, lecz zaprowadzisz je z powrotem do swego brata. Jeśli brat twój nie jest blisko ciebie i jeśli go nie znasz, zaprowadzisz je do swego domu, będą u ciebie, aż przyjdzie ich szukać twój brat, wtedy mu je oddasz. Nie postąpisz z jego osłem, tak postąpisz z jego osłem, tak postąpisz z jego płaszczem, tak postąpisz z każdą rzeczą zgubioną przez twego brata. Z tym, co mu zginęło, a tyś znalazł, nie możesz się od tego, nie możesz od tego się odwrócić. Jeśli zobaczysz, że osioł twego brata albo wół jego upadł na drodze, nie odwrócisz się od nich, ale razem, ale z nim razem je podniesiesz. Kobieta nie będzie nosiła ubioru mężczyzny, ani mężczyzna ubioru kobiety, gdyż każdy, kto tak postępuje, obrzydły jest dla Pana Boga swego. Jeśli napotkasz przed sobą na drodze, na drzewie lub na ziemi gniazdo ptaka z pisklętami lub jajkami wysiadywanymi przez matkę, nie zabierzesz matki z pisklętami. Matkę zostawisz w spokoju, a pisklęta możesz zabrać, aby ci się dobrze powodziło i abyś długo żył. Jeśli zbudujesz nowy dom, uczynisz na dachu ogrodzenie, abyś nie obciążył swego domu krwią, gdyby ktoś z niego spadł. Nie, nie zaniesiesz w, w twojej winnicy dwu, kurcz, nie zasiejesz w, w twojej winnicy dwóch gatunków roślin, aby wszystkie nie, uza, nie zostały uznane za święte, nasiona posiane i plon winnicy. Nie będziesz orał razem wołem i osłem, nie wdziejesz sukni utkanej naraz z wełny i lnu. Zrobisz sobie frędzle na czterech rogach płaszcza, którym się okrywasz. Jeśli ktoś poślubi kobietę, zbliży się do niej, a potem ją znienawidzi, zarzucając jej złe czyny i nie zniesławi ją, mówiąc: poślubiłem tę kobietę, a zbliżywszy się do niej, nie znalazłem u niej oznak dziewictwa, wtedy ojciec i matka młodej kobiety zaniosą dowody jej dziedzictwa do bramy, dziewictwa do bramy, do starszych miasta. Ojciec młodej kobiety odezwie się do starszych. Dałem swą córkę temu człowiekowi za żonę, a on ją znienawidził. Oto zarzuca jej złe czyny, mówiąc: nie znalazłem u córki twej oznak dziewictwa. A oto są dowody dziewictwa mej córki. I rozłoży tkaninę przed starszymi miasta.
Wtedy starsi miasta wezmą tego męża i ukażą go, skażą go na sto syklów srebra i dadzą je ojcu młodej kobiety, gdyż okrył niesławą dziewicę izraelską. Pozostanie jego żoną i nie będzie jej mógł przez całe życie porzucić. Lecz jeśli oskarżenie to okaże się prawdziwe, bo nie znalazły się dowody dziewictwa młodej kobiety, zaprowadzą młodą kobietę do drzwi domu ojca i kamienować ją będą mężowie tego miasta, aż umrze, bo dopuściła się bezeceństwa w Izraelu, uprawiając rozpustę w domu ojca. Usuniesz zło spośród siebie. Jeśli się znajdzie człowieka śpiącego z kobietą zamężną, oboje umrą, mężczyzna śpiący z kobietą i ta kobieta. Usuniesz zło z Izraela. Jeśli dziewica została zaślubiona mężowi i spotkał ją jakiś inny mężczyzna w mieście i spał z nią, oboje wyprowadzicie do bramy miasta i kamienować ich będziecie, aż umrą. Młodą kobietę za to, że nie krzyczała, będąc w mieście, a tego mężczyznę za to, że zadał gwałt żonie bliźniego. Usuniesz zło spośród siebie. Lecz jeśli mężczyzna znalazł na, pol, na polu młodą kobietę zaślubioną, zadał jej gwałt i spał z nią, umrze sam mężczyzna, który z nią spał. Młodej kobiecie zaś nic nie uczynisz. Młoda kobieta nie popełniła przestępstwa godnego śmierci. Przypadek ten podob- jest podobny do tego, gdy ktoś powstaje przeciw bliźniemu swemu i życia go pozbawi. Znalazł ją na polu, młoda kobieta zaślubiona krzyczała, a nikt jej nie przyszedł z pomocą. Jeśli mężczyzna znajdzie młodą kobietę, dziewicę niezaślubioną, pochwyci ją i śpi z nią, a znajdą ich, odda ten mężczyzna, odda ten mężczyzna, który z nią spał, ojcu młodej kobiety pięćdziesiąt syklów srebra i zostanie ona jego żoną. Za to, że jej gwałt zadał, nie będzie jej mógł porzucić przez całe swe życie. No, <clears throat> brutalne to prawo, ale ma ono swoje jakby uzasadnienie w pewnym sensie, bo tak, zaczniemy od początku. To jest bardzo, to już jest prawo, które jakby nawet w naszym świecie przez lata było takie mówione, że znalezione nie kradzione, prawda? Natomiast tutaj yy, ten kodeks każe zwrócić coś, co się znalazło, czyli zbłąkanego woła lub inną tam, lub inną sztukę bydła. Każą szukać właściciela. Tak samo tutaj jest, żeby się nie odwracać od sytuacji, kiedy komuś upadł wół albo osioł, na drodze, żeby mu pomóc. Kobieta nie będzie nosiła ubioru mężczyzny, to jest ym, prawdopodobna aluzja do pewnych nieczystych praktyk kultowych Kanaanu. Nie wiemy dokładnie, o co chodzi. E, tu jeszcze chodzi o braci. Rozciąga się na wszystkich braci. Dobra, nie, nie, nie chcę w to bardzo wchodzić. Yy, tu jedenaście. O tych frędzlach. A, utkanej tkaniny. Yy, to ma związek yy, takie właśnie nie, niesianie dwóch, yy, dwóch gatunków roślin, czy woła razem z osłem yy, nie można orać, albo nie wdziawać sukni z dwóch rodzajów tkanin. Yy, to jest yy, jakby efekt stworzenia świata, gdzie Pan Bóg stworzył te zwierzęta według swoich gatunków i tam określił je jako czyste, nieczyste. To jest temat dosyć ciekawy, aczkolwiek no nas bezpośrednio nie dotyczący, ale ciekawy, bo mm, mówiący o tym, że właśnie żeby pomieszanych coś, co na przykład ryba z łuskami i płetwami można jeść, a coś, co nie ma łusek i płetw, nie można jeść, tak? Albo łusek, albo płetw nie ma, tak? To jest yy, dosyć ciekawy temat, aczkolwiek no nie, nie dotyczący nas bezpośrednio. Natomiast tutaj są już bardziej takie trudniejsze dla nas do zrozumienia, yy, dla naszej kultury sytuacje, naruszenie dobrego imienia własnej kobie- dobrej, młodej kobiety, bo tam yy, o tych dowodach dziewictwa. No, wydaje mi się, chociaż nie jestem pewien, że po to te dowody, po to są te tkaniny i tak dalej, żeby właśnie tą tkaninę się po to kładło, żeby właśnie nie oskarżać bezpodstawnie kobiet, które były w tamtym czasie, miały bardzo ciężką sytuację pod względem prawnym i w ogóle. Więc, więc to, że tą tkaninę mm, kładziono, żeby jej niewinność udowadniać, było pewnym pewnego rodzaju postępem względem poprzedniego prawodawstwa. Yy, tutaj już z kolei cały czas jest o usuwaniu zła spośród siebie, czyli właśnie rozpusta, bezeceństwo i tak dalej. Jest to bardzo tępione mocno w Izraelu. Pan Bóg się temu bardzo sprzeciwia. I tutaj, jeżeli chodzi o właśnie o te yy, śpiącego kobiet, mężczyznę z kobietą zamężną, oboje mają umrzeć, żeby usunąć zło. Tutaj jest fajne, ciekawe rozgraniczenie. Jeżeli kobieta zamężna w mieście została yy, zgwałcona, to za to, że nie krzyczała, też jest ukamienowana. Natomiast mężczyzna tak czy siak, nie? Natomiast już na polu, kiedy ona krzyczała, ale nikt nie przyszedł, bo nikt nie usłyszał, no było, nie było świadków, ona została zgwałcona. Ona już nie zostanie, nie zostanie ukamienowana. Nie, nie, znaczy tak, tak, nie zostanie ukamienowana z tego względu, że ona nie miała jakby, nie jest temu winna. Winien jest on. Ona nie jest winna tego, że nie dostała ratunku, dlatego że nie było świadków. W mieście, gdyby, gdyby krzyczała w mieście, by, byliby świadkowie i by ją obronili. Natomiast tutaj nie. Dlatego umrze tylko ten mężczyzna. To jest naprawdę... No ale tutaj już mamy naprawdę gruby temat. Że mężczyzna, który zada gwałt niezamężnej kobiecie, można powiedzieć, że zada gwałt, no bo pochwyci ją i śpi z nią, od, y, że ma pięćdziesiąt syklów oddać tylko. Tam było sto syklów za, e, za co? Za tą córkę, którą była znienawidzoną. Najpierw ją poślubił, powiedzmy, że w dobrej wierze, potem ją znienawidził. Ma oddać sto syklów, a tutaj tylko pięćdziesiąt syklów, nie? Ciekaw jestem, jak to jest tłumaczone w Biblii Świętego Pawła. Mam tą Biblię, ale nie mam jej przy sobie. Ale jest to dosyć mm, trudne prawo dla nas i myślę, że ciężko jest się nam z nim trochę pogodzić, ale na pewno ma jakieś uzasadnienie, bo to jest pe- pewnego rodzaju mm, ta moralność i tak dalej, te prawa, one są dawane przez Boga w taki sposób, żeby jakby stopniowy odwodzić ich od złych jakichś tam e, złych, złego prawodawstwa, takiego brutalnego. E, W stopniowy sposób, tak jak się to dzieje teraz, nie? My też w sposób, w sposób stopniowy do, odkrywamy Pana Boga. Nie jest On nam nagle cała, cała wiedza o Panu Bogu dana, bo byśmy jej po prostu nie byli w stanie przyjąć. Tak samo i tutaj. To prawo też jest w sposób taki stopniowy darowane. Ono jest aż do Jezusa, gdzie już została kulminacja praktycznie osiągnięta tego, co Pan Bóg od nas wymaga. Zresztą Właśnie nie pamiętam, gdzie jest to. To na pewno było wcześniej już to kochaj bliźniego jak siebie samego, ale jak widać, to nie wystarczy. To musi być jeszcze wałkowane, żeby lud izraelski zrozumiał, na czym polega miłość bliźniego. No dobra, tyle na dzisiaj. Z Panem Bogiem. Cześć.